Problem z oceną efektów po zabiegu powiększania punktu G jest taki, że nie mamy narzędzia, które obiektywnie mierzyłoby poprawę jakości życia seksualnego. Więc jedyne, na czym mogę się opierać, to jest feedback od moich pacjentek, które zgłaszają w zdecydowanej większości poprawę jakości życia seksualnego. Natomiast nie jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, na ile ta poprawa jest oszałamiająca i powiedzmy wynosi dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia procent, biorąc pod uwagę też fakt, że nie mamy linii odcięcia, że zgłaszają się do mnie pacjentki, których życie seksualne było świetnej jakości, a teraz jest lepsze i one są bardzo zadowolone z zabiegu, a są pacjentki, które owszem notują poprawę, natomiast ta poprawa w kontekście życia seksualnego nie jest dla nich satysfakcjonująca.